Bartosz Bocheńczak, Konfederacja. Będzie pan miał rację dzisiaj na marszu?
Nie wiem jeszcze, zastanowię się, też tego jeszcze nie wiem.
Też pan tego nie wie.
Jest pan po prostu nieprzygotowany do tego marszu.
Nie wykluczam, że taka się pojawi.
Nie ma pan żadnego hasła, nie ma pan racy.
<laughs> Natomiast każdy, kto idzie w tym marszu, każdy, myślę, odpowiedzialny...
Przypominam, że pan nie ma immunitetu, więc pana policja może, bo pan nie jest posłem, ukarać.
Tak, ale już raz
Ale posła z racją też, bo na gorącym uczynku.
Tak.
paliłem racę już w Berlinie przed Bramą Brandenburską, więc tam mi się upiekło. Mam nadzieję, że i tym razem może...
Byście w Moskwie spróbowali, może tam by wam się upiekło też.
Pod Kremlem.
Kto wie. Natomiast czy będą
Dlaczego?
A tam nie.
te race? Ja bym tych rac nie utożsamiał z czymś złym, z czymś strasznie...
Ale one są niebezpieczne, to nie chodzi, że one
Nie są niebezpieczne,
No, za bardziej to
są złe.
jeżeli ktoś jest tysiąc różnych innych przedmiotów, które można
nie chodzi o to, że one są złe same w sobie, tylko faktycznie mogą stanowić
W tłumie
zabrać do tłumu i one są równie niebezpieczne i te
zagrożenie.
na przykład.
przedmioty nie, chociażby noże, czy są zakazane? No nie są zakazane.
Tak, to znaczy to nie jest tak, że można chodzić sobie beztrosko z nożem.
No nikt nie wpisał zakazania na czas Marszu Niepodległości posiadania noży. Czy zakazaliście?
No nie, broni, jest zakaz noszenia broni.
Wie pan co, zaręczam panu,
Broni.
Nóż
jest zakaz noszenia
Broni palnej.
pewnie, nóż zdaje się, nóż o jakiejś długości ostrza jest
broni. Nóż jest, oczywiście, że tak. Tak,
No więc
uważany za broń.
tak, tego, który może przebić człowieka.
jest tysiąc, są pałki, są różne inne rzeczy, nikt nie zakazywał tego. Tak samo jak raca, to też nie jest jakiś element, to jest element pokazywania swojego patriotyzmu, przywiązania do polskości. Ja nie widzę w racach naprawdę absolutnie nic złego. Jest to taki martwy przepis.
No dobrze, skoro o okazywaniu patriotyzmu...
On nie jest martwy, on będzie martwy wtedy. Znaczy, naprawdę, bardzo proszę nie wprowadzać nikogo tutaj w różnego rodzaju nieprawdziwe informacje. On byłby martwy wtedy, gdy byłby i nie byłby egzekwowany.
No to ja się już boję tego, bo
Tego, czy będzie egzekwowany, czy nie, pan tego nie wie. No to ja panu zaręczam, że będzie egzekwowany.
czyli będzie, czyli co dzisiaj będzie tak jak parę lat temu za rządów Platformy Obywatelskiej, że wejdzie policja przebrana w stroje cywilne i będą naparzać tych ludzi tam,
Ja wierzę w polską policję. Tak. Nie. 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 Nie.
A nie to za
tak?
Nie.
czasów PiS-u w manifestację kobiet wchodziła policja z pałkami
Nie. To było za czasów PiS-u. Oczywiście. To się panu pomyliło.
To było za czasów
To się panu
teleskopowymi.
Prawa i
pomyliło.
To się panu coś
Sprawiedliwości,
Widzi pan.
Za czasów jednych
pomyliło.
to było
Nie.
i drugich,
na
Ale nie.
To było dokładnie.
czarnych marszach.
za czasów jednych i drugich były takie sytuacje, gdzie przekopywano ludzi na stacji metra.
Tak, dokładnie. Nie. Nie. Ja panu powiem jedną rzecz, że... Ja panu powiem jedną rzecz. Różnica między nami polega na tym, że ja wierzę w polskie państwo i wierzę w służby polskiego państwa, które działają zgodnie z prawem. I to jest patriotyzm.
I wierzy pani, że wejdą policjanci i
Dla pana patriotyzm to jest wejść z
No dobrze, to o tym,
wparują i zaczną
racą.
to ja bym teraz chciał
pałować ludzi, którzy mają
Nie
wykorzystać ten moment,
racę?
pałować ludzi.
żebyśmy
To co mają
Czy
sprytnie przeszli do tematu,
robić?
pan rozumie, że są...
czym jest o różnych wymiarach patriotyzmu.
To co mają robić ci ludzie?